Nie wiem, jak to zrobić.
Bracia! Wow, siema rodzinko, tu Edi czyli bracia.
I Gabryś, czyli bracia.
Słuchajcie, jako zawodowy iluzjonista mam też niesamowite umiejętności perfekcyjnego kieszonkowca, o czym przekonywaliście się już nieraz oglądając moje pokazy na żywo oraz na YouTubie. I dzisiaj pokażemy wam, jak zdjąć zegarek komuś znajomemu.
Ja już chodzę bez zegarka, bo się boję. Bo się boję.
Dokładnie, Gabryś o tym się już nieraz przekonał. Koniecznie oglądajcie do końca, będą też challenge. No i dowiecie się dzisiaj, jak możecie zabrać komuś zegarek.
Uuu, mocno.
Oglądajcie do końca, zaczynamy. Słuchajcie, czekam na Gabrysia, za oknem pada śnieg. Zaraz dla was wrzucam rapsy na piąty bieg. Zdejmujemy zegarki, robimy to w szkole, a wy zostawiacie lajki. Żyjemy dla magii i ciągłej iluzji. W szkole okna bez klamek i żaluzji. Na te rapsy daj łapkę w górę. Ja za moim bratem zawsze stoję murem. Jak zauważyliście, mamy nieco utrudnione warunki, ponieważ to nie jest prank. Pamiętacie filmik, gdzie Gabryś ze Spoko Nikolą sprankowali mnie, że złamał nogę?
No on nie może stanąć nawet na nogę, Adi.
Gabryś ma złamaną rękę.
Tak. To nie jest prank.
<laughs> Ale jakiś szczęśliwy. No tak, jest Gabryś szczęśliwy, bo od kilku dni nie byłeś w szkole, tak?
Nie.
I zobaczcie, utrudnione warunki, bo nie tylko złamana ręka, ale też nie nagrywamy na dworzu, ponieważ pada śnieg, więc nagramy w szkole.
Ciekawi mnie, czy jak wyjdziemy ze szkoły już po moich lekcjach, to czy będzie wystarczająco śniegu, żeby ulepić na przykład jakiegoś bałwana.
Albo w sumie zrobimy challenge. Na koniec odcinka rzucimy monetą. Jeśli będzie wystarczająco śniegu, osoba, która przegra, to musi zrobić orzełka. Ej, ale orzełek z ręką.
O nie.
<laughs> Hardkorowo.
Nie.
Dobra, słuchajcie, zaczynamy odcinek. Wchodzimy do szkoły.
Dokładnie.
Jak zdjąć komuś zegarek w szkole.
Zaczynamy. Mam dla was dwa challenge, ale pierwszy challenge będzie dla Ediego, że musi zdjąć aż 3 zegarki i potem...
Co nie będzie łatwe, ale podejmuję się challenge'u.
Ale potem wyjaśnić naszym widzom tą sztuczkę.
Dobra, wyjaśnię wam całą technikę. Najpierw podejmę się challenge'u.
A drugi challenge jest dla was.
Słuchajcie, trzymam za was kciuki, ponieważ challenge wygląda tak. Zobaczcie, to sygnet z czarnymi brylantami. Za chwilę nim zakręcę i zanim pierścień przestanie się kręcić, macie dosłownie chwilę, żeby zasubskrybować kanał, wcisnąć dzwoneczek i napisać w komentarzu zegarek. Każdy, kto to zrobi, będziemy serduszkować komentarze, a teraz zaczynamy kręcenie magicznym pierścieniem. Zasubskrybujcie kanał, wciśnijcie łapkę w górę, dzwoneczek i piszcie w komentarzu szybko zegarek, zanim pierścień przestanie się kręcić. Jeszcze go podkręcam, ale Jest. Mam nadzieję, że wam się udało, będziemy serduszkać komentarze. A teraz czas na moje wyzwanie. Moim wyzwaniem jest zdjąć 3 zegarki. Nie jest to łatwa misja, ponieważ nie każdy nosi zegarek do szkoły. Gabryś poszedł teraz pisać sprawdzian, dlatego trzymam za niego kciuki. Trzymajcie kciuki za Gabrysia. Ja już teraz zaczynam działać. Widziałem, jak jedna z nauczycielek wchodziła do pokoju nauczycielskiego i miała zegarek, który mógłbym jej zdjąć. Dlatego zamierzam tam wejść razem ze Spoko Nikolą i ona będzie tak trzymała ukrytą kamerę, żeby jej nie speszyć. No a ja zdejmę zegarek. Ciekawe, czy mi się uda. Dobra, jest to wyzwanie. Dobra, słuchajcie, trochę się stresuję, ponieważ zrobimy to na przyczajce. Spoko Nikola będzie trzymać ukrytą kamerę. To nie jest pokój nauczycielski, tylko sekretariat. A w środku widziałem panią nauczycielkę, która miała zegarek taki, jaki lubię zdejmować, czyli na skórzanym pasku. Trzymajcie kciuki, ja też trzymam kciuki cały czas za Gabrysia sprawdzian. Ciekawe, jak mu pójdzie. Tutaj, bo obiecałem, że pokażemy pani, więc mamy dla pani show tutaj, proszę zobaczyć. Zobacz, mam tutaj dwa króliki. Jakie one są w dotyku? Twarde, miękkie?
Miękkie.
To są tacy przyjaciele. Jednego z tych przyjaciół biorę do lewej dłoni. No pani jest prawo czy leworęczna?
Lewo.
Więc świetnie, w lewej dłoni zaciśnij mocno i zobacz, na prawej dłoni pierwszy królik znika. Ale te króliki to przyjaciele. A przyjaciele zawsze trzymają się razem. Otwórz dłoń. Są już tutaj. Zaciśnij mocniej, wyluzuj dłoń, spójrz mi się w oczy. Ja teraz sprawię, że z prawej ręki królik zniknie na 3. Raz, dwa, trzy. Jest w prawej ręce czy nie? Jeszcze jest, co nie? Raz, dwa, trzy. Teraz znika. Zobacz, jest tutaj czy nie?
Tak. A gdzie jest mój zegarek?
No właśnie. To była kradzież, tak? <laughs> Więc zobacz, tak naprawdę chodzi o zegarek, który jest już tutaj. Jesteśmy tutaj z pierwszą ekipą znajomych, których zabraliśmy z korytarza do sztuczek. Chcecie zobaczyć fajny trik?
Tak, tak.
Słuchajcie, oni nie wiedzą, co się stanie, wy wiecie. Jak masz na imię? Piotrek. Piotrek, to jest Piotrek. Ja mam w ogóle na drugie imię Piotrek. Wystaw obie dłonie, Piotrek. Zobaczcie, to są tacy przyjaciele. Takie dwa króliki. Pamiętajcie, że przyjaciele w życiu są bardzo ważni. Racja? Tak. Super. Więc zobaczcie, pierwszy z przyjaciół, króliczek, idzie do mojej lewej ręki, a tego króliczka zaciśnij proszę mocno w ręce. Julia, dmuchnij tutaj. Nie pluj, tylko dmuchnij. Nie, żartuję. Dmuchnij jeszcze raz. Zobaczcie, pierwszy królik przyjaciel znika. Trzymaj mocno. Pamiętajcie, że przyjaciele trzymają się razem. Otwórz dłoń. Są dwa. Zaciśnij je. I teraz patrz mi się w oczy. Ja sprawię, że pierwszy przyjaciel zniknie. Raz, dwa, trzy. Zniknął ten czy nie? Tutaj patrz mi się w oczy. Ten. Jest tutaj czy nie? Ale bez porównania. Zobacz, jest? Otwórz dłoń. No jeszcze nie. Czyli trochę się nie udało, ale otwórz obie dłonie. Zobacz. Dmuchnij na tych przyjaciół jeszcze raz. Zobacz, oni znikają. Ale wiesz co? Gabryś ma dla ciebie niespodziankę. To twój zegarek? <laughs> Czułeś, jak go zdjąłem?
Nie wiedziałem w ogóle, kiedy to się stało.
Słuchajcie, w ten sposób można szybko zakręcić znajomego i zdjąć zegarek. Można naprawdę zdejmować masę zegarków. I w dzisiejszym odcinku pokażemy wam, jak to można zrobić. Piona. Piona.
Oskar, zobaczcie, dwa króliki. Wystaw obie dłonie, Oskar. Powiedz mi, jakie one są w dotyku? Miękkie, prawda? Trzymaj płasko dłonie. Wystaw dłoń. Zobacz, ja tego wezmę tutaj. Trzymaj moją dłoń o tak. Zacznij tego królika mocno. I teraz zobacz, patrz. Patrz, puść, puść, puść. Patrz, znika, otwórz dłoń. Jeszcze razem. Ja powiem, że z prawej ręki zniknie królik. Z prawej ręki. Jest tutaj czy nie? Jest, zobacz teraz. Sprawdź jeszcze raz, zaczekaj. Jest? A otwórz, daj mi obie dłonie. Otwórz. Zobaczcie, te dwa króliki, jeśli na nie dmuchniesz, dmuchnij, patrz, znikają, ale ja mam dla ciebie niespodziankę. Twój zegarek. U mojego brata.
Nie wiem, jak to zrobić.
Ej, ale to bardzo fajny zegarek, muszę powiedzieć. Musisz go pilnować, bo to dobry sikor. Piona.
Dobra, teraz Edi wam zademonstruje, jak wykonuje się tę sztuczkę. To jest niesamowite.
Jak działa sztuka odwrócenia uwagi? Pożyczymy Julce mój zegarek. Zobaczcie, mamy zegarek na pasku. Załóż go na lewą rączkę. Dobra, jest. Podoba ci się? Może być?
Tak.
Pamiętajcie, żeby wykonać taką sztuczkę, trzeba perfekcyjnie opanować dwie umiejętności. Pierwsza rzecz to sztuka odwrócenia uwagi, a druga to zręczność i zwinność palców dłoni, ponieważ to dzięki dłoniom jestem w stanie rozpiąć zegarek. Na początku muszę odwrócić uwagę, dlatego wykonuję sztuczkę z tymi króliczkami. Jest ona oczywiście efektowna, ponieważ widz nagle widzi, że ma dwa króliki i w tym momencie jest zdezorientowany, a ja mogę zacząć działać. Więc dalej, kiedy zaciskasz króliczki, nieważne co się z nimi dzieje. Ważne jest to, co robi moja prawa ręka oraz lewa dłoń. Odwracam twoje dłonie i zobaczcie, palcem wskazującym zaczynam wypychać pasek. Słuchajcie, w tym momencie moja druga dłoń musi odwrócić uwagę. Środkowym palcem naciskam tutaj, tak żeby mój widz zaczął myśleć o tej ręce. Kiedy widz myśli o tej ręce, złączam dłonie. Zobaczcie, robię taki ruch. Wyciągam pasek, pozostaje mi tylko przeszkoda tego drucika. Dlatego te dwa palce, zobaczcie, łapią pasek, ciągną pasek, a mój palec wskazujący o ten odciąga drut. I w tym momencie mogę już zdjąć ci powolutku zegarek z ręki. Cały czas zaciskając tą dłonią drugą rękę, tak żeby mój widz myślał o drugiej ręce. Niezłe, nie? Rodzinko, tak jak widzicie, ta sztuczka to niekoniecznie iluzja, ale sztuka perfekcyjnego odwrócenia uwagi oraz zręczności dłoni, którą zdejmujemy zegarek. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. Dajcie łapkę w górę i będziemy więcej Wam takich fajnych rzeczy tutaj przekazywać, uczyć, jak po prostu możecie zaskakiwać znajomych. Ale na końcu odcinka obiecaliśmy, że zrobimy aniołka w śniegu razem z Gabrysiem, bo się rozpadał śnieg, ja już za oknem widzę, co się dzieje. Zaraz wy się przekonacie. Idę po Gabrysia, no i rzucamy monetą. Dobra, Gabryś skończył sprawdzian. Jak ci poszło, Gabi?
Dobrze myślę.
Tak? Będzie piątka? Trzymaj, masz piątkę.
Okej, słuchajcie, rzucamy monetą, kto robi aniołka na śniegu. Okej, gotowy? Orzeł czy reszka?
Reszka.
Jeśli wypadnie reszka, to ja robię orzełka na śniegu, jeśli orzeł, to Gabryś. O nie, ja!
Jest.
No dobra, idziemy tak to. Zdejmujemy zegarki, robimy to w szkole, a wy zostawiacie lajki. Tak, ale nie widziałeś jednej rzeczy. Zobacz, przestało padać. I się roztopiło.
Nie.
<laughs> Więc słuchajcie, śnieg się roztopił, ponieważ temperatura jest na plusie, przestało padać. Słuchajcie, kończymy odcinek. Co musicie zrobić?
Zasubskrybować kanał.
Łapka w górę, napiszcie w komentarzu coś fajnego dla braci. Mam nadzieję, że uda wam się challenge, będziemy serduszkować. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Miłego dnia, rodzinko. Zdejmujemy zegarki, robimy to w szkole, a wy zostawiacie lajki. Żyjemy dla magii i ciągłej iluzji. W szkole okna bez klamek i żaluzji. Dla te rapsy daj łapkę w górę. Ja za moim bratem zawsze stoję murem.